Dobra, jak widzieliście, <clears throat> dużo kopaliśmy, aż się kilof skończył. Mm, no naprawdę ładnie, ładnie. Tam jest piętro z lawą. Znaczy zrobię piętro z lawą. Zrobię nowy kilof. Yy, osiem diamentów. Trzeba będzie na poszukiwania wyruszyć. Strasznie dużo. Mm, wiecie, kamienia, węgiela, nawet jeden stack prawie. Przytopmy żelazo. Dobra. Te briki wezmę, te też briki wezmę. Tu się przytapia. Tu nic nie ma, tu nic nie ma, dobra. Dobra. Chodźmy pokopać. Chciałbym pokopać. Wow. Do bedrocku. Sam do adminium. I od te, tego poziomu robić takie różne tunele w boki. Tak jak na tamtym save'ie. Bo naprawdę przyniosło to fajne rezulta- rezultaty. Aha. Jeszcze po dwadzieścia pięć kratek nad bedrockiem jesteśmy. Tak. Jeszcze dwadzieścia pięć kratek do bedrocku. Wy spokojnie. Uda nam się, albo po prostu nie wiem. To w następnym odcinku dokończymy. O. Pip, pip. Bo już mi, już mi się też kończą e, nie torcze, tylko drabinki. Trzy, no to jeszcze trochę możemy pokopać. <clears throat> Dzisiaj taki trochę nudniejszy odcinek. Pewnie będzie tytuł. Nie wiem. Hmm. Muszę się jeszcze nad tytułem tego odcinka zastanowić. Nie wiem. Naruciak plus kilof równa się ostra nuda. O, dobre. Hm. Ciekawe, ciekawe. Może to i taka będzie nazwa nawet. Nie wiem. Ale jeden diamentowy kilof poszedł, ja pierdzielę. Mhm. Czyli jeszcze tylko dwa poziomy. Dobra, trzy. Żeby było fajnie. Raz, dwa, trzy. Pyk, pyk, pyk.
Raz, dwa, trzy. Pyk. Oła, dwa, tak? Kurde. Pyk. Nie tu, pyk. Pyk. Nie. Wy też to słyszeliście? Coś tu łazi. I to są chyba pająki. <laughs> Dobra, idziemy na hardcora może, co? Zobaczyć, co to jest, bo mnie wkurza. Coś mi tu łazi i co? Bezradny taki mam siedzieć? E, dam sobie tak. Tak zrobię. Uff. Woda. Co tam jest? Coś na pewno, ale co? Jakby nie ten dziadowski prąd wody, to bym... F trzy. No coś tu jest, są chyba pająki. Nie! No bez jaj. Ośmiornice? Nie, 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 to są jakieś jaja? Te ośmiornice! <laughs> Patrzcie. <laughs> To będzie piętro z wodą. Ja. Ośmiornice! Cześć. Mogę was tu hodować? Zrobię wam głębsze dno, co? Żebyście mogły popływać. Uwaga, bo jak was walnę, to... Jakie fajne. Cześć. Ty będziesz się nazywał Gluto. <laughs> Ale fajne. Cześć. Ja myślałem, że to jakieś szkielety czy coś. Łażą mi to, a to tylko moje kochane te. Ten teges. <laughs> Piętro hodowlane. Ale wiem, że jak odejdę, to wy znikniecie, więc sorry. Przepraszam. <laughs> Jak ja mogę to zrobić? Ja jestem sadysta. <laughs> I am sadist. Dobra. E, zmyło mi torcze.
Ej, gdzie jest trzeci torch? T. T. A! Where's my torch? Where's my torch? Key. To będzie piętro z wodą. A to czekajcie. Eee, tak, to będzie tak. Tak, tak. Hmm. Tak, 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 tak. O, co ja tu chcę zrobić? Mhm. Nie wiem, po prostu będzie tak. O, piętro z wodą. I tu będzie taki, taki ten. O, będzie zajebiście po prostu. Ja tu myślałem, że to jakieś te, to, to ośmiorniczki, ale na takiej głębokości. Dziwne. Dobra. Wyjdziemy się za chwilę, jak będę u góry. Ui. Tak, zginąłem, bo zeskoczyłem przez przypadek. Nie. <laughs> Jestem u góry na powierzchni. Mogę pooddychać świeżym powietrzem. A teraz tam widziałem owcę i ją zabarwię, żeby była czarna. Chodź tu, suczo. Pyp. Dawaj wełnę. Pyp. Dwie. <laughs> Jestem zły. A teraz tamtą. <laughs> Chodź tu. Już. Do nogi, psie. Znaczy ty nie jesteś psem, ale jesteś owcą, więc chodź tu. Pip. Pip. Jedno. Jedno? No ale też dobrze. <laughs> O Jezu. Tak, dzisiaj był taki też trochę nudniejszy odcinek. Ale no cóż, co zrobić. Ale i tak było fajnie. Według mnie, no, trochę F P S spadły. Dobra, więc do zobaczenia w następnych, następnych odcinkach. Cześć!